Witam was serdecznie, a właściwie
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
pewnie się tego nie spodziewaliście, ale wpadłem na pomysł właśnie, żeby wrócić, chociaż nagrać ten jeden filmik po takiej długiej przerwie dla was, więc bez dłuższego pierdzielenia przechodzimy do samej rozgrywki. Rozpocznij nową grę przygodową. Dlaczego nową przygodową? Bo nie pamiętam dawnych save'ów. Znaczy save'y są zapisane, ale ja kompletnie, jak to zawsze bywa po dłuższych przerwach, nie mam pojęcia, gdzie zakończyliśmy i jak ogarnąć te tereny z powrotem, więc zaczynamy od nowa. Proszę Państwa, wychodzimy po raz enty z tej kapsuły. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Nie testowałem, to jest po prostu gra na spontanie. A właściwie nagrywanie na spontanie. Dobra. Jak to było tutaj? Przetrwaj lądowanie na serii. Aha, dobra. To będziemy dostawać te pierdoły. Naprawdę tak długo nie grałem w tą gierkę, aż się po prostu miło się w nią znowu zagrać. Więc bez większego tutaj gadania typu już jestem, wróciłem chociaż na chwilę, to już przejdźmy tutaj do gromadzenia surowców. A, jeszcze organiczne tu można było zbierać, zapomniałem. Trochę mało tego złożonego materiału. Jeszcze tak kurde tutaj przy samej bazie taka locha będzie, nie podoba mi się. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, więc to tak jak mówię, filmik z zaskoczenia. Przewody będą nam potrzebne. To jeszcze pamiętam. Drukarkę trzeba było postawić, wypakować tutaj, ale ona... Nie, to jest natleniacz. Natleniacz, a gdzie on miałby być? Tutaj. Dobra. Kolejna jakaś tam nagroda. A, znowu przewody. Czemu to się nie chce? A, bo to jest śledzenie tej... No dobra, ale jak ja sobie zaśledzę, to co? No. To chyba było możliwość... O właśnie. Jak pewnie jest śledzenie włączone, to się markuje pewnie na samej górze. Dobra, mamy na razie mało zadań, to tutaj nam nie wyskakuje tego więcej. Mała drukarka będzie nam potrzebna. Mała drukarka jest. Kurde, fajnie się... Ech, na stare śmiecie się wraca, to tak... A, super, dwie mamy małe drukarki.
Przestawimy sobie tutaj tak i cyk. Cyk. Co tu mamy? Jakieś nowe pewne rzeczy. Ja w ogóle naprawdę tak długo tego tematu Astroneera nie patrzyłem, że nie wiem, jakie są nowości. Jedyne, co to widziałem, żeby wyskoczyło jakieś nowe DLC, które ma być związane chyba z mechami? Czy Mecha City, czy coś takiego jest nazwane. Co tu jest? Dlaczego tak? A, bo tu są pewnie zablokowane te rzeczy. To są małe, pewnie średnie. Żywica. Dobra, będzie nam potrzebna żywica. No, jak to się wyłącza? Kurwa. Będzie nam żywica potrzebna. Więc... Co to jest? Tego nie było. Czemu mi myszka poszła w dół? To było dziwne. Przytrzymaj, skanuj. Aha, dobra, no to są te takie do badania rzeczy. Tutaj coś widzę, jakieś wrakowisko jest. To sobie zaraz tam pójdziemy. Mam nadzieję, że chodzi dobrze i nie będzie przycinać. Zresztą pamiętacie te problemy, jak to się wszystko tutaj mi przycinało i no stresowało człowieka. Żywica. Dobra, chyba mamy już max. No teraz jest max. W ogóle możecie napisać na Discordzie, czy w komentarzu, czy aż gra się na tyle dużo mocno zmieniła od ostatniej rozgrywki, która była półtora roku temu, 2 lata temu? Jestem ciekaw. Nie chcę też sobie spoilerować i patrzeć, co tam w tych update'ach jest, żeby też mieć takie troszeczkę efekt zaskoczenia. I robię w ogóle nie ten przedmiot, co chciałem. Bardzo fajnie. Dobra, my potrzebujemy tu chyba tę średnią platformę, żeby zrobić dużą drukarkę. Jak to się... Naprawdę tyle czasu minęło, że człowiek zapomniał, jak tu się w ogóle klika, żeby te okno zamykać, a to jest escape, chyba że jest jakiś inny skrót, ale tego nie ogarniam. Mała drukarka. Nie ma małej drukarki. Ją pewnie trzeba stworzyć. Nie, średnia drukarka.
O, mam też do was właśnie pytanie. A propos, czy byście woleli format taki bardziej ciachany, czy dłuższy? W sensie tak jak zaczynam nagrywanie i kończę nagrywanie, to wtedy jest ten materiał taki, wiecie, dłuższy, bardziej no chillowy powiedzmy, czy wolicie taki ala bardziej nowoczesny, gdzie jest wszystko tak pocięte, że no najciekawsze rzeczy są, co się wydarzyło w danym filmie. Żywica. Średnia drukarka, dwa razy złożone, dobra. Jak się latarkę wyłączało? Nie to, nie to. Ja pierdzielę, ale przypał normalnie, człowiek nie wie. Ludzie patrzą. Ach, chuj, dobra. Jak coś, to mi możecie powiedzieć, czy jest możliwość latarki wyłączenia, bo no, mi troszeczkę to przeszkadza w tej chwili. Chyba że tak już jest z automatu. Jak... Kurde, te kopanie tu. Kiedyś mi lepiej wychodziło. Dobra. Nie mały karnister, no żeż w dupę jeża, no. W prawo. Mała drukarka, mała drukarka. Średnia drukarka, proszę bardzo, dobrze. Właściwie to karnister to nam się przyda. To też nie jest tutaj błędny wydruk. Przewody to przewody, filtr lanowy, mały karnister. Mały karnister, pamiętam, że miałem zawsze dwa. Bo wtedy miałem taki fajny zapas ziemi. Dobra, to sobie postawimy tu. I możemy sobie jakąś tu większą platformę zrobić. Dobra. Komora badawcza, no też to było potrzebne. Żywica. Duża platforma, tylko tyle mamy. Więcej żywicy. No chyba jakieś nawet zadanie się zrobiło. Doposażenie. Nagrody. Uziemienie. Znowu karnister, a tu już nic nie dostałem? Dlaczego?
Nie wiem, dobra. Pełen plecak. Nie mamy prądu. Mały generator? Ale mały generator? Coś z czego? A, bo generator to był... Co jest? Złożone, aha. Dobra. To trzeba było zrobić tak. Już widzę, z automatu się zaczęło ładować. To można już tutaj komorę badawczą dwa razy złożony. Będzie nam potrzebny. A złożony był tutaj. Znowu jakieś zadanie. Dobra, chyba tyle styknie. Komora badawcza. No. Się nawet nie przerwało w drukowaniu. Światła w oddali, taka nowa misja. Surowce. Magazyn. O, już tutaj widzę. Z automatu te rzeczy przychodzą. Nie trzeba tego samemu robić na start. To od razu sobie tutaj postawimy. Wtedy można było właśnie tak otwierać i zamykać. Ten generator to teoretycznie go można wziąć, podłączyć tutaj. I on sobie będzie z automatu pobierać. C, nie C, nie tutaj łącza. Tylko... Jak się broń wyciągało? A, E. Dobra, tu mamy żywicę. Tą drukarkę to też nam tutaj na razie nie potrzeba. Nadajnik, światło robocze, to nam się też przyda. Lit, przewody. No dobra, przewody to będą tu na pewno potrzebne. To sobie weźmiemy. No kurde. To chcę odłożyć. Okej. W imię nauki. Niepotrzebnie te musze tam sobie zbadałem. Można było je wziąć tutaj od razu rzucić. O, tutaj też sporo materiału.
To sobie weźmiemy do badań. Tutaj też. O, tutaj nawet też jest jeden. Czy te krzaki się ruszają teraz? Tak. Nie ruszały się chyba we wcześniejszych wersjach. Muszle to lepiej się będzie opłacać. Czy na 200 bajtów to chyba nie wiem, czy to jest dużo. Tutaj mamy 60. To też trochę lipa. To weźmiemy tą muszlę sobie włożymy tu. Nagrywania mamy 15 minut. 15 minut, proszę Państwa. Zbudujemy sobie jeszcze platformę taką małą. Albo od razu dużą, bo to w tamtych to się nie opłacało robić, pamiętam. Bo to więcej czasu tu człowiek spędzał, no żeż tak nie miało być. Żywica. Ten wiatrak coś tutaj nie działa. Tą latarkę się nie dało wyłączyć? Dziennik misji, kompas, kompas. Nie wiem, co to jest ten różowy punkt fioletowy. Nie wiem, czy to przypadkiem nie były te wrota przypadkiem. Te wrota, jak się robiło endgame, to takie fioletowe coś. Dobra, tu postawimy to tu. Niech to sobie tu już stoi. A, bo już się badania skończyły. A ciekawe, czy z automatu to też się będzie tu robić, jakby była większa platforma, że pobierać. Bo wtedy to trzeba było manualnie te próbki wkładać. No dobra, proszę Państwa, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał i tak jak mówiłem, możecie dać cynk w komentarzu, czy Wam się podoba, czy chcecie dłuższe materiały, czy też po prostu materiały stricte no pocięte, a może w ogóle z czegoś innego, możecie coś może zaproponować. To może coś wpadnie na kanał. Do następnego. Mam nadzieję, że wcześniej niż Wam się wydaje.